Wicemistrz Polski 2015. Bardzo trudny wyskok. Zawisnął, jest do haka. Czy utrzyma? Czy utrzyma? Musi wyrwać. Brawo, brawo dla niego. Słuchajcie, pomóżmy mu oklaskami. On na pewno to doceni. A, jednak punkt karny. Karol znajduje się w bardzo dobrej dyspozycji, co mnie cieszy, ponieważ już niedługo Puchar Świata. Jako trener kadry obserwuję zawodników i niewątpliwie Karol będzie jednym z tych, którzy będą stanowili trzon drużyny narodowej. I zobaczcie, kolejny wielki przeskok. Czy przez przednie koło? Tak jest, czyli taka technika francuska. Bardzo dobry przejazd Karola Serwina. Minuta, jedzie tylko minutę, a przejechał już ponad pół odcinka. To bardzo dynamiczny przejazd. Przejazd techniczna, wąska, a potem już duży wyskok. Tak, i ta ostatnia skała. Dodatkową trudnością tego wyskoku, który jest przed Karolem, jest to, że padał deszcz, podłoże jest miękkie, grząskie, niełatwo się rozpędzić. Przygotowuje się, zbiera wszystkie siły, które mu pozostały. I jest już na górze, co za wyskok. Słuchajcie, gorące brawa dla Karola Serwina. Jazdu, a może ustawi się i bokiem spróbuje wyskoczyć z miejsca. I właśnie tak zrobi Rafał. Jest na górze, brawo! 35 sekund za nim. Chwila koncentracji. I jest na... Ale dobrze, że to utrzymał, bo był naprawdę bardzo blisko popełnienia błędu, który skończyłby się 5 punktami karnymi. Ale uratował się poprzez postawienie tej nogi. Niewygodna pozycja do wyciągnięcia, ale jest na górze. Jaki jest czas? Minuta 20. Czyli całkiem sporo jeszcze Rafałowi czasu zostało. Dobra. Dalej jest w grze.
Minuta 38 sekund. Przypominam, limit czasu to 2,5 minuty. Zatem spokojnie powinien zmieścić się w limicie czasu. Jeden punkt karny. Wyrywa rower na tylnym kole. Przeskok, tak jest. I brawo dla Rafała. Jeden punkt karny. Wyglądało to bardzo groźnie, ale wyratował się. Jest już na trasie. Tak, uporał się już z tym łatwiejszym fragmentem trasy. A teraz te dwa elementy. Najpierw skała, później belki. To, co sprawia najwięcej trudności zawodnikom na tym odcinku. Ten zawodnik skacze w prawą stronę. Wykorzystuje to jako multę. Ach, bardzo ładny, bardzo ładny wyskok. Michał znany jest z mocnego, dynamicznego odbicia, które przekłada się na to, że na rowerze może wydostać się na bardzo wysoką przeszkodę z niewielkiego rozpędu, a wręcz z miejsca. Jest na tylnym kole. No, proszę Państwa, bardzo dobry przejazd Michała Nowaka. Jest na górze. Minuta 30, zatem cała minuta została zawodnikowi na dokończenie tego odcinka zbudowanego z beli drewnianych. Specyfika rundy superfinałowej jest taka, że zawodnicy nie mają dużo czasu na odpoczynek pomiędzy odcinkami. Także do każdego kolejnego odcinka przystępują coraz bardziej zmęczeni. Utrzymał to, ale wyglądało to groźnie. Uspokoił teraz swój przejazd i zerowy przejazd. Gorące brawa dla Michała Nowaka. Tylko kilka skoków.
Brawo!
Jest, zmieścił się w limicie czasu. Piękny przejazd Pawła Reczka. A teraz przenosimy swój wzrok na Rafała Komorowskiego, który jest na odcinku numer 3 z dorobkiem 2 punktów karnych. Ostatni fragment odcinka. Jak już wiecie, tutaj taka techniczna trudność, mało miejsca, trzeba przecisnąć się pomiędzy skałami, nie dotykając tych skał pedałem, kierownicą, czy jakąkolwiek częścią ciała. I ostatnie metry, ostatnie skoki, tak, 2 punkty karne dla Rafała.